Jaki masz pomysł na dzisiejszy film?
Wiesz co, jak przyjechałam pierwszy raz do tego domu, jak do niego weszłam, to chciałam, nawet nie chciałam, tylko zapragnęłam wejść od razu do każdego pomieszczenia. Pierwsze, co poczułam, to drewno. I nie wiem dlaczego, ale od razu zapach kakao. I popatrz, ja od razu je tutaj dzisiaj zrobiłam, bo porywa tutaj w tym domu jakość. Ja powinnam tutaj, jak na agenta przystało, mówić o bardzo dobrej jakości materiałów tego domu. Ale uważam, że każdy, kto tutaj przyjedzie, to to zobaczy. No wiesz, tutaj jest 206 metrów, 4 pokoje, bardzo przestronne, piękny, wysoki salon. Ale tutaj czuć las, tutaj czuć zieleń, tutaj czuć słońce. Tutaj możesz pracować w każdym miejscu, w każdym pomieszczeniu, dlatego że tutaj jest w każdym pomieszczeniu światłowód. I tutaj pomimo tego, że jesteś w środku lasu, to tutaj jesteś blisko miasta. To jest dom w górach, to jest nowoczesna stodoła, a tutaj masz widok na góry w każdym praktycznie z pomieszczeń. I ja stwierdziłam, że ja nie chcę właśnie mówić na filmie o tym, jakie super genialnej jakości materiały są tutaj w tym budynku, a chcę mówić o tym, jak ten dom, jakie emocje on tutaj wzbudza, bo we mnie wzbudził tak genialne emocje, bo ten dom po prostu kocha się od pierwszego momentu, jak się do niego wchodzi. Tutaj pracujesz w tym domu i go kochasz jednocześnie. Możesz to robić w tym samym momencie. Jesteś w genialnym miejscu, masz widok na góry z każdej strony, a jednocześnie masz parę minut do miasta. To jest niesamowita lokalizacja. Ja się poczułam tutaj świetnie i myślę, że każdy, kto tutaj przyjedzie, też się poczuje świetnie. Ty też, przyznaj się, Michał, też się poczułeś tutaj świetnie.
Nie, no oczywiście, że tak. Ten dom jest bardzo sensoryczny.
No mega.
Tutaj po prostu każda powierzchnia sprawia przyjemność.
No.
I te widoki też są niesamowite.
I dotykałeś ściany w łazience.
I blatu w kuchni też, przyznaję się.
<laughs> No to nie, to po prostu trzeba tego domu dotknąć, jego po prostu trzeba dotknąć.
<laughs>
Więc i dlatego tak sobie wymyśliłam ten film, że go po prostu trzeba dotknąć. I dlatego zrobiłam kakao. Bo to jest pierwsza rzecz, która przyszła mi na myśl, którą chciałam zrobić tutaj.
w tym domu, żeby każdy go poczuł.
Mhm. No zdecydowanie.
No. Więc zapraszam. Poczujcie to samo. 206 metrów powierzchni. Zrobiło robotę. Naprawdę.
I co?
Bułkę i kakao weź, Michał.
Aha, okej. Dobrze.